Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz, Dąbrowski.
Miłości do Polski.
Przyrodę.
Złączy się z narodem.
Marsz, marsz do Polski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem. Złączym się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem
Wartę,
będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem.
Złączył się z narodem.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi włoskiej do polskiej.
Za twoim przewodem.
Złączył się z narodem.
Jak Czarnecki do Poznania po Czarneckim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem.
Złączył się z narodem.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem.
Złączy się z narodem.
Już tam ojciec do swej baci mówi zapłakany. Słuchaj jedno, ponoć nasi biją w tarabany.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem.
Złączył się z narodem.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.